Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią opowiem Wam, jak to u mnie jest z tym nowym podkładem od Makeup by Mario. Zapraszam. Nowa formuła podkładu, a że ja jestem wielką fanką tej marki, to oczywiście musiałam spróbować, zwłaszcza że pierwszy podkład od Makeup by Mario jest jednym z moich ulubionych. Uwielbiam tą formułę, wykończenie, trwałość jest po prostu idealna, jeśli chodzi o ten podkład, ten stary podkład i moją cerę mieszaną. Jest super, naprawdę polecam. Dlatego jak na rynku pojawiło się coś nowego, to stwierdziłam, że też może być sukces i zaraz Wam opowiem, czy rzeczywiście tak jest. Standardowo pokażę Wam aplikację tego podkładu, pokażę Wam pierwsze wrażenia, moment, w którym po raz pierwszy nałożyłam go na twarz, ale też nagrałam dla Was porównanie, mianowicie na jedną połowę twarzy nałożyłam tą formułę, na drugą połowę twarzy nałożyłam tą starą. Opowiem Wam, jakie różnice widzę. To też jest, no a później na koniec filmiku oczywiście powiem Wam, czy jest tak fajnie jak z tą starszą formułą. Nowy podkład nazywa się, i ja już czytam z ekranu, SurrealSkin Natural Finish Foundation. Ma być średnie krycie, ma być bardzo lekko, ma być formuła, która wygładza, ma być też formuła, która nie wysusza, ale z biegiem dnia uwalnia składniki nawilżające, z biegiem dnia nawilża, nawadnia tą naszą cerę. I ma być to formuła, która poza tym, że oczywiście była testowana dermatologicznie, oprócz tego, że ma nie zapychać porów, ma być odporna na pot, jest bez zapachu i jest, tutaj czytam ze strony Makeup by Mario, bo na stronie Sephora jest troszkę mniej tych informacji, jest dedykowana cerom normalnym, ale też mieszanym i tłustym, czyli moja mieszana cera jak najbardziej się łapie. I jest to formuła, która ma nie błyszczeć, ale ma też być niezbyt matowa, jeśli chodzi o jej wykończenie na naszej twarzy. To jak przy pierwszym podkładzie od Mario, opakowanie jest szklane z plastikową pompką. Dostajemy standardową ilość produktu, bo 30 ml. Trzeba za niego zapłacić w Sephorze, zerknę jeszcze, żeby się upewnić, 245 zł i on u nas w Sephorze pojawił się w 22 odcieniach, pomimo tego, że oryginalnie wyszedł w 32. Tyle z informacji ogólnych. Ja Was teraz zapraszam na pierwsze wrażenia, na porównanie dwóch formuł i zaraz się widzimy, powiem Wam, czy to się u mnie sprawdziło, czy nie. Witajcie w pierwszych wrażeniach, moi drodzy. Jeśli wyglądam troszkę na napuchniętą i zmęczoną, to dlatego, że jakieś przeziębienie mnie dopadło, ale już czuję się odrobinkę lepiej, a tak poza tym to doszło do mnie to cudeńko, czyli nowość od Makeup by Mario i bardzo jestem ciekawa tego produktu, no bo poprzedni podkład jego bardzo mi się sprawdza i należy do jednych z moich ulubionych, więc no nie mogę siedzieć Pod kocem, <laughs> wiedząc, że to leży, chcę to nałożyć i wypróbować i to właśnie dzisiaj zrobimy. Ja mam odcień 2N i to jest odcień, w którym mam ten pierwszy podkład od Mario i mam nadzieję, że będzie dobrze, bo nie mam ochoty dzisiaj niczego rozjaśniać. Powinno być ok. Jest dosyć rzadki. I standardowo nałożymy go najpierw na moją jedną połowę twarzy pędzlem. Spodziewałam się delikatnego krycia. Może ono nie jest jakieś takie mega duże, ale zdecydowanie jest... Mam otwarte okno, jakieś szkło się zbiło. <laughs> Okej, wracając do podkładu. Spodziewałam się jakiegoś takiego niewielkiego krycia. W sumie to nie wiem dlaczego. Chyba przez tą jego nazwę, Natural Finish. A to przecież chodzi o wykończenie, a nie poziom krycia. No, wygląda to całkiem nieźle. Odcień jest super. Jest tak samo dopasowany do mojej karnacji, jak przy tym poprzednim podkładzie. Dobra, standardowo na jedną połowę twarzy. Och, nos mnie swędzi, mam straszny katar. I mam wielką ochotę teraz usiąść, po prostu drapać się po nosie. No powiem Wam tak. Jeśli chodzi o ten jego blask, to takie naturalne wykończenie, no to wygląda jak ten poprzedni podkład od Makeup by Mario. Ja oczywiście sobie nałożę jeden podkład koło drugiego na mojej twarzy jednocześnie. Prawie całą pompeczkę zużyłam, jeśli chodzi o aplikację na jedną połowę twarzy. Nie no, wygląda jak moja druga skóra. Idealnie się z nią scalił. Bez podkładu, z podkładem. I oczywiście jak nałożę jeden podkład koło drugiego, to wtedy pewnie zauważę jakąś różnicę na chwilę obecną. Oprócz tego, że wydaje mi się, że to krycie jest mniejsze. Może ja po prostu nałożyłam go zbyt wiele na tą moją twarz. Przy tych światłach nakładamy na drugą stronę, bo może tego krycia rzeczywiście jest mniej. No dobra, jak nakładam mniej, Tak, no jest mniej krycia. Ale tak poza tym, oczywiście przy takich pierwszych wrażeniach właśnie, to ja nie widzę jakiejś mega różnicy od tego jego pierwszego podkładu. Tak samo dobrze scalił się z moją twarzą. Tak się w nią wtopił. Odcień idealny, tak jak przy tamtym podkładzie. Jest naturalny blask. O, jakaś rzęska czy włosek z brwi. Też jest taka gumowa naturalność, jeśli chodzi o cerę. Taki blask nakremowanej buzi, ale wygląda to świeżo, a nie tłusto. Nie no, muszę nałożyć jeden koło drugiego, bo tak szczerze, ja nakładam nowy. <laughs> Tak, <laughs> już musiałam się upewnić. Wygląda bardzo naturalnie. Zobaczymy oczywiście, jak się to będzie nosić, bo może to są jakieś składniki, które sprawią, że w połączeniu z moim sebum w ciągu dnia to się rozwali na mojej twarzy. Pierwszy podkład od Mario leży na mojej buzi przez cały dzień, dopóki go nie zmyję. Idealnie wygląda i świeżo. Nakładam resztę makijażu i zaraz się widzimy. Jest delikatny makijaż zrobiony i powiem Wam szczerze, że już dawno nie miałam takiej sytuacji. Nie przypominam sobie, żebym testowała kolejny podkład jednej marki i nie widziała różnicy między tą nowością a poprzednim produktem. Naprawdę musimy sobie zrobić porównanie. Ja je dla Was nagram, nałożę oba podkłady obok siebie, ten Natural Finish i ten SurrealSkin Foundation. Bo słowo daję, oprócz tego, że delikatnie lżej kryje ten nowy, to tak naprawdę <laughs> wyglądają na mnie identycznie. Rzadko się zdarza, że nagrywam porównania, ale jeśli chodzi o te podkłady od Makeup by Mario, to stwierdziłam, że muszę je sobie porównać jeden obok drugiego. Zresztą przed chwilą żeście usłyszeli to ode mnie. Dlatego, że wydają się być bardzo podobne. Oczywiście, kiedy trzymam je w dłoni, no to tu od razu na pierwszy rzut oka wybija się delikatna perła w tym pierwszym podkładzie od Mario. Tutaj nie wiem, nic się nie wybija, bo opakowanie jest szklane, co prawda, ale to szkło jest takie przydymione, takie no, mleczne, więc nie prześwituje sama formuła. Zaraz, zaraz zobaczę, jak one wyglądają jeden obok drugiego. Wybaczcie, że ja dzisiaj... Ale wracam z pilatesu i Włosy nie nadają się do tego, żeby pokazywać się publicznie. Ja zaraz wchodzę pod prysznic, ale zanim oczywiście tutaj do Was przyszłam, umyłam dokładnie twarz i nałożyłam pielęgnację. I tak, zaraz będę zmywać te dwa podkłady, nie będę w nich chodzić, a może? Nie, nie będę w nich chodzić. Ale chcę po prostu zobaczyć, jak one wyglądają obok siebie, bo wydają się być naprawdę bardzo, bardzo podobne. Wydaje mi się, że przy pierwszych wrażeniach tego podkładu, tego nowego nałożyłam ciut za dużo, ale jeszcze kilka dni testów przede mną, więc spokojnie, ja jeszcze tam zobaczę, jak on się nosi i tak dalej. Czy można go nakładać więcej, czy mniej? Dobra, moi drodzy, zacznijmy od tego podkładu. To jest ta pierwsza formuła od Mario i ja stwierdziłam, że najuczciwiej będzie, jak nałożę oba te podkłady po prostu dłońmi. To jest druga ulubiona przeze mnie metoda aplikacji. <laughs> Tak, odrobinkę tej formuły nakładam na palec. Już widzę, że jest gęstsza niż ta nowość, którą właśnie testujemy. No i tak, zdecydowanie ma więcej krycia. Ja nie będę nakładać teraz korektora, nie będę ich przypudrowywać. Po prostu nałożymy jeden obok drugiego. Tak swoją drogą nie całą pompkę tutaj nałożyłam, więc nałożymy jeden obok drugiego i zobaczymy, jak to się prezentuje. No, wsmarowuje się to pięknie. Tu jest bardziej gęsto. Można powiedzieć, że lekko tłustawo pod palcem. I jest trochę więcej krycia. On się pięknie rozsmarowuje dłońmi. Ja kiedy wyjeżdżam i zabieram ten podkład ze sobą, to nie zabieram pędzla, tylko po prostu aplikuję go dłońmi i jest super, wprasował się idealnie w moje pory tutaj, powiększone. Wszystko się wygładziło, może jeszcze odrobinkę na czole, a może niekoniecznie we brwi <laughs> Iza. Nałożyłam tą opaskę, żeby moje włosy nie odwracały Waszej uwagi od tego, co się tutaj dzieje, po co żeśmy się tutaj spotkali, bo naprawdę wyjątkowo wyglądałam dzisiaj. Tu jeszcze widzę, że coś mi się buduje. <laughs> Już wręcz nie mogę się doczekać. Dobrze, nie całą tą pompkę tutaj wtarłam. Teraz dokładnie wytrę obie dłonie chusteczką nawilżającą. I ja bardzo lubię ten podkład. Bardzo. Dlatego, że on ma sporo krycia, a to pozwala mi nałożyć jeszcze mniej niż zwykle bym chciała nałożyć.
Idealnie się stapia z tą moją cerą, wyrównuje koloryt bardzo mocno, wyrównuje moje pory. Nie tworzy takiej sztucznej szpachelki, tylko no te pory są zminimalizowane, mniej rzucają się w oczy. I oczywiście ja go muszę przypudrować w strefie T. I on taki przypudrowany idealnie siedzi na mojej buzi przez cały dzień, nic się z nim nie dzieje. Pięknie to wygląda. Taka naturalna właśnie buzia, nawilżona. Ten blask mojej twarzy, która jest bez podkładu nakremowana. Ktoś do mnie dzwoni z Austrii, chyba nie myślą, że ja to odbiorę. Jak coś ważnego, to spróbują jeszcze raz albo innymi metodami. Jak ktoś ma mój numer w Austrii, to ma pewnie też mojego maila. Wracając do sedna sprawy, moi drodzy. Ja się tutaj błyszczę dosyć intensywnie, zarówno podkład, jak i moja skóra nakremowana, przez te światła dodatkowo, które jeszcze stoją po bokach, no bo nie te z tyłu. Chodzi o to, że ten stary podkład też daje taki blask naturalnej skóry, przynajmniej mojej. Moja lśni, jak jest nakremowana i świeża, ale nie przetłuszczona, i tak samo lśni na mnie ten podkład. Ale teraz do sedna sprawy przechodzimy, do takiego sedna sedna, mianowicie nałóżmy tą samą metodą aplikacji ten nowy podkład od Mario i one są w dwóch takich samych, identycznych odcieniach. 2N. Tutaj troszeczkę nim wstrząsnę i tutaj już da się zauważyć, nie cała pompka znowu, że on jest rzadszy, lżejszy. Czekajcie, wydaje mi się, że jest trochę ciemniejszy. Sprawdźmy. Może nie, nie wiem, czy to będzie widać. Może nie tyle ciemniejszy, co odrobinkę, zetrę, wiecie, bo to się wymiesza razem. Odrobinkę cieplejszy? Czekajcie, żebym nie pomyliła butelek. No ale dobrze, nałóżmy jeden obok drugiego. Ten jest rzadszy, nie czuję tej tłustości pod palcem, którą czułam w tym pierwszym podkładzie i tu jest mniej krycia. I przez to, że nie czuję tej tłustości, mam wrażenie, że jest taki bardziej suchy, jeśli to ma sens w ogóle, przy nakładaniu płynnej formuły. On jest taki bardziej suchy, bardziej tępy, można powiedzieć, przy tym jak sunie po tej mojej twarzy. Krycia jest mniej i ja tak widzę, że nałożyłam go za dużo ostatnio, jak się z Wami widziałam. Ale znowu idealnie się wprasuje w buźkę. To jest lżejsza formuła, rzadsza, co wcale nie oznacza, że ta stara formuła jest ciężka i że ją czuję na twarzy, bo nie czuję. Tu jest trochę mniej krycia przy tej samej ilości produktu, co oznacza, że tu jest po prostu więcej pigmentu w tej formule.
Tak samo pięknie scaliły się z moją buzią. Tak samo ładnie wygładziły moje pory. Oba produkty. Pomimo tego, że ten odcień 2N w tej nowej formule wydaje się być ciut cieplejszy, to nie wybija się to jakoś w sposób widoczny na mojej twarzy. Ja jeszcze testuję jego trwałość, bo mam wrażenie, że na tym polu tutaj są różnice, ale też podejrzewam, że to może być kwestia tego, że poprzednim razem nałożyłam go po prostu za dużo. I to może mieć wpływ na efekt końcowy. Natomiast no powiem Wam, że ten podkład, ta nowa formuła wygląda jak ten, tylko nałożony w mniejszej ilości. Na mojej twarzy, ja sobie zdaję sprawę z tego, że to może być kwestia mojej cery, karnacji, koloru, tekstury, wszystkiego. Natomiast jeśli chodzi o ten natural finish, no to pomijając to, że tu jest mniej krycia, to oba wyglądają w miarę naturalnie. Oczywiście tego trzeba by było nałożyć mniej, żeby tak tylko delikatnie wyrównał koloryt, ale blask, wygładzenie, to jak się pięknie scaliły z moją cerą, jest identyczne. Dobra, słuchajcie, ja idę to zmyć. Nałożę jeszcze raz po prysznicu oczywiście tą nową formułę i tym razem nałożę jej tyle, ile bym zwykle nałożyła, a nie tyle, co nakładam przed kamerą. Przed kamerą z reguły nakłada się więcej, chcąc nie chcąc. Kojarzycie, jak nakładam <laughs> bronzer. I zobaczymy, jak to się będzie dzisiaj nosiło, bo tak przyznam szczerze, że no tak ostatnio to tak z tą trwałością to nie do końca byłam przekonana, ale oczywiście za chwilę się z Wami widzę i powiem Wam, jak to jest. Już tak ogólnie. No nie polubiliśmy się, no. <laughs> Najprościej w świecie, krótko i na temat. Nie jest to podkład, który dobrze na mnie wygląda, ale po kolei. Ja na początku filmiku powiedziałam Wam, że ten podkład nowy jest dedykowany cerom od normalnej do tłustej, czyli moja mieszana łapie się w tym przedziale i teoretycznie powinien być to podkład dla mnie. Nie wygląda on dobrze. Dziwię się troszeczkę, dlatego że teraz sprawdziłam i ten podkład pierwszy Mario jest dedykowany cerom od normalnej, to znaczy od suchej do normalnej. Ja mam normalną cerę na bokach twarzy, w środku to moje sebum, zwłaszcza latem, jest po prostu zbyt agresywne, ale to jest jednak podkład, pomimo tego, że teoretycznie nie dedykowany mojej cerze, wygląda na mnie ślicznie i świeżo przez cały dzień. Ten podkład wygląda nawet nie nieświeżo, bo to nawet nie chodzi o to, że ten podkład wygląda nieświeżo, że on się ciapie, wiecie, w tej mojej strefie T, że on na przykład się rozwarstwia albo ciastkuje. Nie. On pomimo tych zapewnień, o których mówiłam na początku, że z biegiem dnia ma wzbogacać nawilżenie naszej cery, on wygląda u mnie coraz bardziej sucho. On wygląda w strefie T, zwłaszcza tam, gdzie jest przypudrowany, zaczyna wyglądać zbyt sucho matowo, zaczyna mi wręcz pękać. To nie jest takie wchodzenie w zmarszczki, które pojawia się w sytuacjach, kiedy właśnie produkt w połączeniu z moim sebum zaczyna migrować. Nie, nie, nie. Zaczyna to pękać, to jak pęka suchy, przypudrowany zbyt mocno korektor pod oczami. To jest ten rodzaj wykończenia. To wygląda sucho, to wygląda, jakbym przesadziła z pudrem matującym. I ja oczywiście próbowałam utrwalać go różnego rodzaju pudrami. Na pierwszych wrażeniach przypudrowałam go pudrem rzeczywiście matującym od Tarte, ten Creaseless Setting Powder. Przy porównaniu, na filmiku, gdzie porównywałam oba podkłady, nie przypudrowałam tych formuł, ale też w ciągu następnych dni, kiedy testowałam ten podkład, przypudrowywałam go pudrem z Bell, który ma naturalne wykończenie, przypudrowywałam go pudrami, które stricte nie matują, ale właśnie mają utrwalić makijaż, ale mają mieć naturalne wykończenie, niektóre były wręcz rozświetlające. I te rozświetlające, słuchajcie, one utrwaliły, one dawały efekt takiej lśniącej skóry, a pomimo tego ten podkład wyglądał z bliska sucho i pękał. Z drugiej strony nie mogę go nie przypudrować, bo bardzo szybko zaczyna się rolować i wchodzić mi, zbierać się w zmarszczkach mimicznych. Na początku oczywiście wygląda super i bardzo mi się to podoba. Z biegiem dnia jest coraz gorzej i z biegiem dnia ja bym go porównała do takiego staromodnego, starego podkładu o matowym wykończeniu, taki zastygający cemencik, który właśnie ma tendencję do tego, żeby wyglądać zbyt sucho. I oczywiście pod koniec dnia już wyglądam starzej, ta cera jest taka, mam wrażenie, wyssane jest z niej życie, ona jest jakaś taka popękana, obciążona, wygląda nieświeżo, nie w ten tłusty sposób, ale ten mój makijaż wygląda na nieświeży i jestem bardzo, bardzo rozczarowana. Jeśli chodzi o podkłady o naturalnym wykończeniu, a co się z tym łączy, podkłady o delikatnym bądź średnim kryciu, o właśnie takim efekcie naturalnej skóry, kiedy one są lekko rozświetlające, niezbyt mocno, ale też nie wyglądają na matowe. Pierwsza rzecz, jaka mi przychodzi do głowy, to jest na przykład podkład od AA z serii ten Gentle Nude. To jest po prostu Gentle Nude Foundation. On pięknie się nosi na mojej skórze przez cały dzień i pięknie, naturalnie wygląda. Czy na przykład jak chcecie z wyższej półki cenowej, no to podkład od Lisy Eldridge Tak, teraz, no oczywiście krem CC od AA, który jest w takiej różowej tubie. W drogeriach nie brakuje świetnych produktów. To jest zaskakująco złe, jeśli chodzi o to, jak to wygląda na mojej cerze, bo z reguły jak podkład mi się nie sprawdza, to właśnie jest kwestia mojego sebum, gdzie się to ciastkuje. Po kilku godzinach wygląda to właśnie jakby to już trzeba było zmyć i zrobić makijaż na świeżo, a tu jest po prostu sucho. Ja nie czuję wysuszenia, nie czuję ściągnięcia, ten makijaż po prostu wygląda tak cementowo i nie podoba mi się to. I moi drodzy, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam, mam nadzieję, w sobotę. Na pewno zdążę nagrać, nie wiem, czy zdążę montować, bo dużo się ostatnio u mnie dzieje. Niemniej jednak pokażę Wam nową paletę Natashy Denony w akcji, no i zrobimy makijaż jedną marką, czyli kosmetykami Natashy Denony właśnie. O tym będzie następnym razem. Do zobaczenia. Na razie. Pa!